Witajcie, jestem Maciek i od ponad 20 lat zajmuję się lokowaniem swoich prywatnych oszczędności. I radzę moim czytelnikom, jak to robić.
A ja jestem Albert. Od 16 lat inwestuję swoją kasę na giełdzie papierów wartościowych, a od 10 lat prowadzę bloga o inwestowaniu długoterminowym.
Ja naprawdę bardzo nie lubię ryzyka, ale mimo wszystko nie trzymam wszystkich swoich pieniędzy wyłącznie w banku.
Nie ma zysku bez ryzyka, ale w skutecznym inwestowaniu chodzi przede wszystkim o to, żeby właśnie to ryzyko jak najbardziej ograniczać.
Spotkaliśmy się tu po to, żeby wspólnie opowiedzieć Wam o rozsądnym lokowaniu oszczędności.
Wcale nie po to, żeby ścigać się o jak największe zyski, ale żeby przez lata lub dziesięciolecia czerpać regularne dochody z dywidend.
Może nawet wyższe niż odsetki od bankowych depozytów. Na pewno odporne na inflację i prawdopodobnie na większość innych plag dręczących klientów banków.
Przekonamy Was, że inwestowanie na giełdzie nie ma nic wspólnego z ruletką.
I że niekoniecznie musisz od razu stawiać wszystko na jedną kartę. Zaglądajcie na nasze blogi, znajdziecie tam dużo więcej materiałów dotyczących naszej akcji.
Artykuły, webinary, konkursy, klipy wideo, nagrody niespodzianki.
A przede wszystkim solidna porcja wiedzy na temat rozsądnego inwestowania z myślą o dywidendzie.
Kości zostały rzucone.